Chcesz podwyżki? Nie zaczynaj od powiedzenia: muszę z czegoś żyć. Po prostu zacznij od wartości, jaką wnosisz w tą firmę. Zbuduj narrację, w której to ty jesteś rozwiązaniem, a nie kosztem. Podwyżka nie jest dla samej podwyżki. To nie nagroda za przetrwanie. To inwestycja w człowieka, który ma jeszcze więcej do zaoferowania. Zatem jak inicjować rozmowę o podwyżce? Po pierwsze, wybierz odpowiedni moment. Nie w trakcie kryzysu w firmie. Poczekaj na chwilę, kiedy Twoje osiągnięcia są świeże, a atmosfera sprzyja rozmowie. Po drugie, przygotuj odpowiednie dane. Zrób listę rezultatów, które dostarczyła Twoja praca. Liczby, projekty, oszczędności. Pamiętaj, że fakty są Twoją tarczą. Na przykład zacznij rozmowę od stwierdzenia: Chciałbym porozmawiać o rozwoju mojej roli oraz wkładzie, jaki wnoszę do zespołu. Mam kilka rzeczy, które chciałbym przedstawić. Zamiast potrzebuję więcej pieniędzy, powiedz i pokaż, że jesteś inwestycją. Nie bój się ciszy. Szef to też człowiek. Może być zaskoczony, może też również potrzebować czasu. Daj mu ten czas, ale nie odchodź bez ustalenia, kiedy temat wróci. I najważniejsze, nie błagaj i nie przepraszaj. Negocjacje to nie akt łaski, to akt odwagi. Ty też jesteś kosztem, jeśli boisz się zawalczyć o swoje.